Siema, dzisiaj. Jeśli nie widzicie, to sorry. Dobra, bo włazimy na Brawla. Ja to jestem z moim kolegą, nagrywamy teraz. No, Brawla po prostu nagrywamy. I chcemy nagrać, bo ja mam Megaboxa za 30 poziom. Napiszę, że już jestem. Dobra. Lewym palcem? Aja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 j. Jakąś nowość w sklepie, czekajcie. A, nie. A, dobra. W ogóle to tak. Kto kupił pierożkowego Daryla, to po prostu szacun, nie? No i po prostu, no, czekajcie. Wyjścia. Wpadajcie również na mój ten, na mój, no dobra, na mój Instagram, nie? Nara.